Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Chris, a to jest drugi odcinek przed kamerką, tak jest. I co dzisiaj, <clears throat> przepraszam, co dzisiaj sobie powiem, to będzie taki krótko informacyjny, to sobie w ogóle będzie takie krótkie odcinki będę robił zbyt długich. I co, na pierwszy rzut Borderlands dwa, tak jest, informacja. Bez dema i bety, o co chodzi? Deweloperzy stwierdzili, że nie będzie otwartej bety i dema dla wszystkich, będzie zamknięta. I otwarte tak naprawdę im pomagają w ocenianiu jakości i wyeliminowaniu błędów w grze. To zdecydowali się, będzie taka zamknięta, wewnętrzne testy będą, więc możemy, ci co chcą zagrać, mieli nadzieję, że zagrają wcześniej w Borderlands, niestety będą musieli poczekać do premiery, do września, pierwszego września chyba, jak dobrze pamiętam, będzie, będzie Borderlands dwa. Warte na pewno uwagi. Kto gra w jedynkę, ten wie dlaczego. <laughs> Raz dwójka. I co tu mamy? Jakiś czas temu, w tamtym roku już, albo na początku tego nie pamiętam, było, były pogłoski, że Counter-Strike Global Offensive, może dobrze powiedziałem, będzie wspierał potyczki multiplatformowe. Ale na wstępie już tam chyba Microsoft z Xboxa powiedział, że chyba Xbox, nie jestem pewien, wiem, że jakiś kont, że P C i PlayStation trzy miało, miało mieć ze sobą, a chyba Xbox miał właśnie <clears throat> tą cenną politykę, że nie. A nie jestem do końca pewien, nie pamiętam dokładnie tego. I że <clears throat> ci gracze z, <clears throat> z konsoli mogliby grać przeciwko P C-owym. Byłaby, <clears throat> była to fajna informacja, szczególnie dla tych, co lubią Counter-Strike. Mieliby się szansę zmierzyć z tym, co są dobrzy na... że dobrze czują na kontrolerze z, z konsoli, a ci co myszka i klawiatura na P C. Ale niestety nie będzie to wspierało. No, smutna informacja, no niestety. Bywa i tak, nie zawsze wszystko wychodzi. Counter-Strike wychodzi w lato <clears throat> tego roku, więc ciekawe jakim to wyjdzie. No, grafika na pewno będzie lepsza niż na tych, ale wiadomo. W takich grach nie chodzi głównie o grafikę, tylko o to, co nadaje.
Trochę to dziwnie zabrzmiało, ale wiadomo, o co chodzi. Przejdźmy dalej. Star Wars Old Republic. Za darmo. Mhm. Czyżby? Nie, nie do końca. Przez tydzień. A na czym to polega? Ci, co już mają, grają Star Wars Old Republic, mają możliwość <clears throat> wysłania zaproszenia bodajże do trzech osób, żeby ci mogli przez tydzień sobie pograć. Jeżeli nie są pewni, czy kupi, chociaż było dla samego tego, żeby przez tydzień pograć ze znajomym. Bo <clears throat> są... No, wiedzą, a. Będziemy mieli dostęp do czterech początkowych środowisk. Ja tu miałem. A tu Korriban, Ord Mantell, Nal Hutta, Tython. I mogą wykonać misje prowadzące każdy z dostępnych <laughs> dostępnych klas. I do, do piętnastego poziomu mogą grać. Bardzo fajna rzecz taka reklamowo zachęcająca klientów. No dobrze, dla to są klienci do kupna. Mają szansę, wiadomo, to nie jest tania gra, jest abonament, wiadomo. Przetestować, czy im się będzie podobały w ogóle, jeżeli już grają w M M O, czy będą się podobać te klimaty, które tam panują. Ciekawe, może skorzystam. Poproszę kumpla, żeby mi <laughs> wysłał zaproszenie. Chociaż chyba co sama gra waży dwadzieścia giga, to parę potrwa, ale się okaże dopiero. Teraz coś o Assassin's Creed trzy, znowu, tak jest. Tym razem coś, czego deweloperzy nie potwierdzili jeszcze jak zwykle. Cicho, dopóki nie będą mieli pewności, że coś zrobią. Tryb kooperacji. Jakby wyglądał? No, każdy będzie miał swoje domysły, które komuś może się udadzą, albo w części trafią na to, co zrobią deweloperzy. Miałaby to być rozgrywka od dwóch do czterech osób. Więc fajna taka grupka mała sam raz. Sam zresztą pewnie to będą takie <clears throat> myśli wyciągnięte z fabuły, wiadomo, grupo drużynowe zlikwidowanie celów, która będzie trzeba dwóch strażników naraz zabić, żeby nie ogłosili alarmu, coś takiego. Pamiętam, wychodził w Brotherhoodzie, tym multiplayer też było trochę zamieszanie, bo ludzie nie wiedzieli, czego się spodziewać tak naprawdę po tym multi. Jak w Assassin's Creed multi będzie. Jeśli chodzi o ciche zabijanie, jak w multi. A multi było bardzo fajnie zrobione.
Nowocześnie, że tak powiem, nowatorsko lepiej pasuje podejście do gry, które wyszło bardzo fajnie. Jednakże ty miałeś jakiś tryb, ale jednocześnie na ciebie ktoś poluje i trzeba było być cały czas w ruchu. Wiadomo, im wyższy poziom postaci na jakieś dodatkowe elementy. Następne. <clears throat> Twórcy Mafii, czyli dwa K z Czech, naszych sąsiadów, współpracują przy tworzeniu G T A pięć, tak jest. Mieliby współpracować przy tworzeniu cutscenek oraz ogólnych elementów gameplayowych, za co Rockstar miałby im pomóc przy produkcji swojej gry, prawdopodobnie ee, Mafii Trójki, która ma wejść w etap pełnego developingu, czyli możemy sobie, który nie powinno to nikogo dziwić, bo obie gry są gangsterskie, wiadomo. Tu też amerykańska, tu jest taka mafia. Mają dużo wspólnego ze sobą. Ciekawe, naprawdę czekam na Grand Theft Auto pięć z wielką niecierpliwością, aż wyjdzie. Grałem w, grałem w trójkę, Vice City, w jedynkę, dwójkę też. San Andreas mi się naprawdę podoba, ten fajny klimat, taki murzyński. Przepraszam, jeżeli ktoś uzna to za rasizm, wiadomo o co chodzi. Eee, czwórkę niestety jeszcze nie grałem, ale sobie sprawę i pogram. Taki rosyjski klimaty, wiadomo, z Rosji przyjeżdża. Tu zaraz wracamy do Los Santos, czyli dobry San Andreas w nowej odsłonie szacy graficznej. Na filmikach to fajnie wygląda, ale będzie naprawdę, to się okaże. No to jedziemy dalej. Oceny na Mass Effect trzy, wiadomo, dzisiaj premiera w Stanach. Sypły się oceny. My musimy czekać niestety do dziewiątego, czyli do piątku. Suma średnia. Same prawie wysokie noty mamy teraz przed sobą. Eurogamer dziesięć na dziesięć, PlayStation Style dziesięć na dziesięć, Xbox trzysta sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt sześć na sto, czyli średnia licząc na dziesiątki wychodzi dziewięć, dziewięć i pół. Także bardzo, bardzo wysokie noty Amerykanie dają, nic dziwnego. Mass Effect się cieszy bardzo dobrą popularnością, że tak powiem. Jeszcze tylko luknę, czy coś dodatkowe, jakieś fajne newsy nie wpadły.
O, wpadło coś fajnie, bardzo fajnie. To już mam jeden, zaraz wam powiem, o co chodzi. Momencik, momencik. A nie, nie to. Tu nie ma. Pojawił się Electronic powstała po raz kolejny jako pierwsza. Tak jest. I co mamy? Pierwszy zwiastun Medal of Honor Warfighter. Tak jest. Na silniku Frostbite dwa, czyli na tym samym co Battlefield. Więc może być ciekawe. Ostatni model of, e, co ja mówię, jaki model? Medal of Honor wypadł cieniutko w porównaniu do Battlefielda czy Call of Duty. Ale może teraz się odbije. Zamiast linka albo tukać w okienku, ja teraz mówię o tym, ale opisie na pewno też będzie. Więc będę już na, o, już będę na dzisiaj kończył. No i do zobaczenia wkrótce. Zapraszam do oglądania. Zostawcie łapki w górę, jeżeli wam się podoba. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli uważacie, że robię fajne filmiki. Trzymajcie się. Cześć!